Witajcie, tu Ward, to jest y, zagrajmy w Prince of Persia The Sands of Time. No więc, jesteśmy tutaj y, w wielkiej studni, czyli w podziemnym, podziemnym zbiorniku. No więc y, musimy się z niego wydostać, więc no więc idziemy tędy. I tu będzie balansowanie po belkach. Musimy tak sobie skoczyć. No i musi uważać, żeby nie spaść. Hmm, co dalej? Chyba tędy. Skaczemy. Możemy sobie skakać, żeby było szybciej. Na przykład tędy. No. Tylko trzeba na te cholery. No. Dziabnęły mnie. Chodźcie tu. Suki. No ubite. Teraz skakujemy na to. Tu mamy... Yy, cholera. Tu mamy linkę z wiadrem. Czyli najlepiej się odbijamy i skaczemy. O. Skakujemy na tą belkę. I teraz tutaj. Odwracamy się i skaczemy tam. Uda się? No, udało się. Hurra. Teraz tędy. Ej, co my tu mamy? Tu już mamy pułapki, więc musimy się stąd jakoś wydostać. Cholera. No, czyli najlepiej bieg po ścianie. O, tu mamy jakiś zbiornik. Będziemy mieli chyba kolejną sakwę niedługo. A tutaj co musimy? A, tu się łapiemy tego. E, no i co to proszę was? A, wchodzimy tędy. Tutaj mamy dźwignię, musimy podskoczyć. Cholera, za głośno. E, tu się nam otworzy pułapka. Chodźcie. Chodźcie. Zajebę was, suki. E. Zwiewajcie. Tu musimy się już opuścić dobrze.
Uważamy, żeby nic nas nie trafiło. Idziemy tędy. I tu mamy skrzynkę do przepchnięcia. Musimy się złapać. Niech ją złapie. O. Ją i cholerę znowu. Chodźcie. Spadajcie. Dobra, łap się tego. Yy, I tutaj będzie już chyba kolejna sakwa. Nie wiem, czy to już teraz, czy nie. Zaraz sobie zobaczymy. Będzie nowa? Nie. Chyba jeszcze dwa sztosy. Zaraz sobie zobaczymy. Tu się odbijemy tędy. I tu będą dalej skoki. Tym razem musimy tutaj. O cholera. Źle pocelowałem. Myślałem, że dobrze by. Dobra, spróbujmy tak. I skaczemy sobie tędy. Eee, to co? Tutaj. No więc tu mamy coś dziwnego. Cholera wie co. Nie. Kurde, źle zrobiłem. Trochę nie doskoczę. Pięknie. Teraz muszę zawracać. Kurde. Było tak dobrze. Odbijamy się tutaj i dajemy tam. Cholera. Tędy? Dobra, skaczemy. Nie. Kurde. Myliłem się. Przewróć się i skacz. Ech. No więc skaczemy tędy. I tu możemy sobie combo zrobić. Coś nie tak wyszło.
I tu wchodzimy sobie. Zdaje się, że możemy tam skoczyć. Tu prosto. Co tu będzie? Dobra, skacz. Kolejna pułapka. O, tu mamy zbiorniczek. Kolejny slot zdobyty. He, no więc teraz biegniemy, tak? I musimy się odbić. Odbijamy się tym sposobem otóż. I tu będzie rozbita ściana. Yy, tak. Zdawało się, żeby tych studni jest tylko kilka, jest ich naprawdę wiele. Proszę. Tu mamy drugi most, trzeci, czwarty. Raz, dwa, a tu są połączenia jakieś. Nie wiadomo, ile ich jest. Niech się napije. O, dostał jakieś białe oczu, dobra. Teraz nam się wydłuży życie. Już ponad pół ekranu mamy. To teraz biegniemy. A właśnie, możemy się opuścić. Zdaje się, że się chyba opuścimy. Wystarczy tylko biec. I skaczemy sobie na tą linkę. I musimy iść do góry. Zaraz nam się czyta. O, już jest. Wyjście. A, a oni są prości. I wsysamy E. Musimy sobie zbiorniczek napełnić. O, w dupę. Kurde. Dobra, mamy samuraja. To jest z górki. Dobra, tego też. Tych możemy przeskakiwać na szczęście. Tego już możemy skontrować.
Kurde. Tu możemy się odbić od, od tego czegoś. I też się same go. No, mamy go. Samuraje są jakoś więksi od nas. Chociaż w rzeczywistości nie byli. O, to złapmy tego. Nie. Dobra, mamy go. Dobra. Mamy też strażnika. Kurde. Dobra, ten złapany. Jedziemy dalej. Taka to monotonna walka, no niestety. Dynamika jest tu mała, w duszy wojownika była większa oczywiście. Ale przynajmniej jest łatwa. Uda się skontrować? Cholera, nie udało się. Cholera, cofnijmy grę. Kurde. No, teraz się udało. Dawaj. A, się zbiornik nie napełnia. No to złapmy tego. Wsysamy tych kupców. No, i będziemy mieli już dwa zbiorniki. Kurde. Tych niebieskich musimy przeskakiwać od ściany. Albo takim sposobem. Dlatego zadziała? Nie wiem. Ta, udało się. To działa też na każdego. Koniec.
To, tu jest. A, w takim razie to była sakwa. Dobra. Tu wbijamy sztylecik. siedem mamy? siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To zapiszmy grę sobie. No, tu mam wizję, jakiś będzie pałac. O, fra, Farah w końcu. Zapiszmy grę i dajemy następny poziom. Niezbyt dobrze.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
No dobra, coś mi się ścięło, kontynuujmy. Ehm. No więc teraz pójdziemy sobie do... No, tędy. Tu mamy wodę do picia. I idziemy sobie. No, tu musimy się odbić. A, to robimy to w taki sposób. O, się nie udało. Trzeba trochę pokombinować. Nie zawsze się uda. Tu jeszcze jedno. Kurde, się nie udało. Dobrze, i wchodzimy tędy. Tu mamy, jak widać, kolejną sakwę na piasek. Naładujmy sobie. O. No więc... Yy, co tu dalej? Hmm. Chyba musimy pociągnąć za to. No, tu mamy na czas. Ale to mi nie sprawi trudności. Zaraz, a może i nie. Tu coś wyskoczy. O cholera. Tego się nie spodziewałem. Kurde. No. Poczekajmy sobie. Bo znowu źle. Kurde.
Co tu teraz? A, bieg po ścianie. Free run. Dawaj szybko. Tu musimy teraz tędy.
Farah!
Kurde. Wszystkie zaraz sakwy stracę.
Farah! Jesteś tam?
Hej!
Tu jestem!
Dobra. Teraz kolejna walka. Z tego, co mi się zdaje. A jak?
Farah! Zostań tam! Już do ciebie idę!
No, mamy. Cholera. Muszę jakoś piaski naładować. To już dziwne. Że w wodzie im się nic nie dzieje, a zawsze umierali od wody. Dobra, mamy. A, nie, dobrze idzie. Myślałem, że to się nie zwiększa. A, musimy po kilku ciosach. Odbijamy się od ściany. Teraz będziemy mieli pełną moc. Szybciej. Jeszcze H jeden tylko. Z tego, co mi się zdaje. Nie, jeszcze dwa. Wbijamy sztylet, dawaj. Padaj szybciej. Wszystko? Następna tura. Walimy? Dobra. Napieprzanka, kurwa. O w dupę.
Teraz tą. No i koniec. Nie, tu jest jakieś przejście. Nie, nie ma.
Farah!
He, wynalazła się. To co? Hmm.
Jesteś tam?
Nie wiem, gdzieś tu było jakieś przejście. Cholera go.
Farah?
O, tu mam rozwaloną ścianę.
Gdzie jesteś?
Zostań tam! Już do ciebie idę!
No, dobra. Co my tu mamy? Wydaje mi się, że nic tutaj ciekawego. A, walka. Nie wiem, czy zdążę.
Gotowe.
A może, dobra.
Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Dobra, idziemy. Może zdążę jakoś. Najwyżej będzie dłuższy odcinek. Co to było?
Słyszysz mnie?
E.
Jestem tutaj.
Już walka? What the fuck? Tu nic nie ma. Coś było. O, jest. Wbijamy sztylet. Tu musimy się odbić, zdaje się. Dobrze. Otwarte przejście. E, no co? Stędy. I tu będzie przejście. Już walczy z nimi. Zaczyna się walka. Hmm. To chyba tędy. Dajemy następny. Na ósmą sakwę będziemy zbierać.
Pomóż mi!
Już ginie. Pięknie. Sharaman tutaj.
Co ci tyle czasu zajęło?
Och, długo czekałaś?
Dobra, użyjmy mocy. Pięknie.
Cofniemy to. Cholera. Nie. Kurde. Nienawidzę tego. Yeah. Teraz się uda. Nawalamy. Dawaj, dawaj. Nawieprzanka, kurwa. No. Yeah, yeah, yeah. Jego też. No, mamy go. Chyba nie dłuższe? Chyba nie. Dobrze. I będziemy mieli napełnione. Chyba koniec. Koniec? Nie. Zdychaj. O, blokuje. Cholera. Tego się nie spodziewałem. Dobra. No nie, teraz to jestem już ryzykant. Teraz taką maciupką ilość życia. To jest dopiero hardkorowe. Nie no, jeszcze nie jest źle, mogę grę wczytać. A to już chyba będą ostatni. Już się więcej nie zrespi. Mam go. Koniec. No to ja się uleczę. Kurde. Mam ci, suko.
Sztylet ci w cyce. <laughs> No dobra. Nie wiem, to w brzuch czy w cyce było, nie wiem. Dobra, to już ostatnia, zdychaj. Będę mega zły, jak się nie będzie. Jest, koniec, w końcu. Sam wszedł? Je, w końcu. Co my tu mamy? O, jakie wieże. Napiszmy. Jak mnie nazwałaś?
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Nie zostawiaj mnie.
O, jeszcze piosenka.
Moja miłości. Proszę, nie zostawiaj mnie.
Miłości moja?
Jak mnie nazwałaś?
To nie ma znaczenia. Najważniejsze, że wiem, jak dotrzeć do wieży świtu.
Oczywiście, klepsydra. W porządku. Ale tym razem trzymaj się mnie i bądź czujna. Nie mogę cały dzień cię ścigać.
No, mieliśmy cutscenkę, więc... Mm. Grę zapisaliśmy, to będzie w tym odcinku na tyle. Więc jutro będzie pierwszy odcinek z Assassin's Creed lub z Gothica. To tyle, co miałem do ogłoszenia, więc żegnam się z wami. Cześć!